O, nagrywa się! A? No, zajebiście. <coughs> Dobra. To jest kolejny odcinek z Dooma. Z Dooma dwójki. Cycki dupa seks. Potwierdzam. Ale ciekawe, co to za panowie w niebieskich tego kombinezonach. O! Ten poziom mi się przyda. Nie wiem, coś chyba krzyczą po hiszpańsku, nie znam się. A wy co tak krzyczycie po tym hiszpańsku, kurwa, nie wiem. Homo estas, kurwa, nie wiem. No to nie wiem, co to za jakieś dziwne symbole. Religijne chyba jakieś. <laughs> Nie widzą mnie. O, i niewidzialność mi się kończy. O, i chuj. Ja totalnie nie ogarniam tych map Wolfensteinowych. O tak, tak, bijcie się, bijcie się, musicie się bić, tak. No to można rozpierdolić. Niepotrzebnie dużo amunicji poszło na beczki same. Ale jestem debilem, a da się tu coś... Nie wiem, co tu się dzieje. Po chuj, gram te sekretne mapy, to też nie wiem.
Uuu, a co to? A co to? A chętnie, chętnie. A danke bitte. Tak. Mogę tam skoczyć? Pff, jasne. A tutaj coś jest jak skoczę? A, tylko dekoracja. No i chuj. I znowu się zgubiłem. Dobrze. A te, to mieli dziwne flagi jakieś takie poustawione. O. Sekret, który nie jest sekretem, bo to jest Wolfensteina sekret. I to chyba jakieś portrety znanego malarza. Nie wiem, nie ogarniam naprawdę tych poziomów. Trochę rakiet mam, to się ich popozbywam w ten sposób. A ci się nie budzą na dźwięk. No nie, no nienawidzę tych flag. Mam nadzieję, że jestem już blisko wyjścia. A ci też się nie budzą na dźwięk, ja nie wiem.
Dobra, ja chcę już skończyć ten poziom po prostu. <clears throat> Dobra, jest koniec. Widzę koniec. Widzę, że sam odcinek ma dopiero 6 minut. 7. I jednego sekretu gdzieś nie zebrałem. I 7 ludków nie zabiłem. Dobra. Gratulacje, znalazłeś super sekretny poziom. Lepiej coś tam blazuj się z... Nie wiem, kurwa, angielski gówno. O, wow, wow, wow. O, wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Dobra, 28, czyli 5 potworów żyje, dobra. Czyli tutaj wszyscy zabici. No i to było chujowe. Ale jest tutaj coś fajnego. I biały ekran, sperma na ekranie. Ty, ile ty masz życia? Ty. No, mam nadzieję.
No. Kurwa. Jeszcze nie umiem tu wskoczyć. No i dobrze, to by było na tyle.